I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals.
Lewa w górę, ja jestem Fighter, a to jest Let's Play z Gothica. Zapraszam do oglądania. Ostatnio dostaliśmy pierścień i porobiliśmy trochę misji. 45, okej.
Nie chciałbym być teraz.
Dziś zrobimy sobie to jest zaufanie prawdopodobnie.
Co się dzieje? Nie wolno!
A raczej chyba nawet na pewno. Więc nie tak będzie.
W dzisiaj.
I nie ma mnie.
Pewnie masz rację.
<laughs> Okej, never mind.
Jeśli myślisz, że...
Idziemy do Grahama.
To się chyba nigdy nie skończy.
Chyba ty jesteś Graham. Okej.
Nie ma sprawy. Daj, uspokój się, stary.
Nie uspokój się. Okej, mam tu coś ciekawego. Ruda, jakieś smarone i to tam. Zawsze coś. Okej. Teraz już raszujemy do kopalni. Do kopalni. Ile mam tego expa? A nie na tej wojnie. Ładnych parę lat. Do domu wrócimy. Dobra, a sprawdźmy, gdzie się to idzie jednak. A, mapa. A, wait. Chcesz coś mi powiedzieć? Nie? Dziękuję. Do widzenia. Koniec imprezy. <laughs> Triple kill. <laughs> Tralalala. To co? No, raszujemy dalej. Zobaczcie, że katar mam, ale jestem troszkę przeziębiony. I mięsko.
Okej, jest dobrze, jest dobrze. I co, teraz już idealnie rushem. Nie, nic nie ma, to myślałem. No z deko lipa, że tak powiem. Ale w koło są ścierwojady. Fuck you too, bitches. Okej, tu sobie zapiszemy i ja za chwilę wracam. Spotkamy się niedługo. <laughs> Okej, witam. Dla was to było quick time cięcie, a dla mnie naprawdę chwilę czasu. <clears throat> Ale już tak na serio wracamy do gry i spieprzamy, jeśli dobrze pamiętam. O fuck! Jeszcze tego tam brzydało do... Nie lubię mieć mało HP i spieprzać. Tak. Good job, spieprzamy go. Okej. Spokojnie. I tu jest właśnie staronowy obóz. <laughs> Nie no, żartuję. Tu jest kopalnia. Tak, kopalnia. W nie Nocy Kruka, tylko w Mrocznych Tajemnicach. Właśnie. Tu był jeszcze obóz i tu było przerąbane się dostać.
Ludzie zawsze gadają.
Ale jak to bywa, bo to czasem tak bywa, <clears throat> że można zamiatać problemy pod dywan. Okej. I zium jumpa. Jeszcze nie byliśmy w tej kopalni. Znaczy, coś zepsułem. Haha, śmiesznie. O, dobra, naprawiło się. Den i den. I tyle. Jedzenie. O fuck. What? Dobra, zapiszmy tu. I sprawdzimy, czy to da się zrobić tak YOLO. Czyli, że troszkę skrócić. Nie, nie da się. <laughs> Okej. Boże, po tych drabinach. <laughs> Nie, nie da się. Nie pykło. Tak jak ja bym to chciał. Okej. Niestety nie możemy się tak dorobić i zrobić sobie troszkę rudy, więc... Kurczę ziele.
Dobra, jakieś zawiksowane wiksy. <clears throat> Kurczę, chyba. Łut, tut, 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 tędy. Boże, jak oni to w ogóle postawili? Przecież musieli pierwszy jakoś zejść na dół. No sam dół praktycznie. I potem stop. Okej, będzie żyło. Wow, Pagano style. Up, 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 up. No wpytę, po prostu wpytę. Po prostu nie wierzę. Za chwilę to zhakuję, tam zejdę i się wkurzę. Boże, jak on się w ogóle mógł tu zabić? Przecież to jest taka... Dobra, może nie taka mała seria, ale tu to jest zaledwie 5 metrów. Yes. Boże, Iwan, ty to jesteś taki wkurzający. Iwan, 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 no, że to ty w ogóle. Fuck nie, kyrsie. Jakie stresy ja tu przeżywam. Zajdę tak like a boss, like a boss, nie, tak, nie, nie wiem. Tak, like a boss. I teraz w dół, tylko nie spadnij, bo się wkurzę. Dobra, złaź się raz. No dobra, tu się bym mógł jednak <laughs> zabić. Ale skoczę se z... Dobra, z 1,5 metra to niby się będzie. Ja skakałem z 4 i jakoś żyję. Z drzewa, bo się because ryb na dół. Ale żyję, nie, trochę mi bolały nogi od spodu, ale...
Przysyłam. To.
Ale no.
Rozejrzę się. Nie.
I mamy list czy nie? Nie, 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 nie. Mamy list. I co w tym liście pisze? 20 bochenków chleba, tylko bez pleśni, jeśli łaska. 25 do 30 jabłek, 20 kawałków sera, jedna chochla, jedna szczotka, 5 kilofów plus 3 młotki i uczciwa proporcja ziela. Będą jarać. No wiecie, pierwsza dostawa w tym miesiącu. Spodziewam się dostawy najpóźniej pojutrze. I An. I ja. N. Śmieszne. Czy tu... Nie, myślę, że to jest piwo. Można zjadać chleb? Nie. Nie będę zajmował tym myśli. Kurczę ziele. Kurczę, Iwan. Iwan, co ty tu wyprawiasz? Okej, i jumpa do góry. Jumpuniaj do góry. Dobra, zapiszemy sobie. Zapis gry nigdy nie zaszkodzi. To jest takie są proporcje, że to po prostu nie zaszkodzi, a też nic się nie stanie, jak będzie.
O. Czyli po drabinie, no Boże. Idzie się tu za <clears throat> ten tego. Jak mi spadnie, że to się wkurzy. Dlatego chyba zrobimy sobie quick time save. <laughs> Quick time save. To, dobra. Da się tu tak wyjumpingować. Krysie, idzie się tu zabić. <laughs> Plaża, plaża. Plaża, plaża. <clears throat> Okej, wracamy like a boss do obozu starego. Dać tą głupią, głupią listę. <clears throat> Fuck you. Tak jak mówiłem, i jestem już przeziębiony. I to jest odcinek po odcinku nagrywam. Tak jakby. No dziś sobota. Aha, jeszcze dziś macie Far Cry'a. Znaczy dziś. W sensie... No to dziś nagrywam, a to będzie 2 dni. Ten odcinek będzie 2 dni po Far Cry'u, więc tak jakby nie dziś, tylko 2 dni wczoraj.
W dzisiejszych czasach na nikim.
<laughs> 2 dni wczoraj. Boże, jak ja się wiksuję. Boże, nie. Dobra, to co jeszcze zexpimy mamy. Tak. Albo nie, lecimy na pałę. Co się patrzysz? A jaka bania. Iwan, jaka bania. Iwan, weź przestań. Iwan. Iwan. Iwan, Krysia, jaka bania. A, te. Quick time Iwan. <laughs> Quick time Iwan. Dobra, to co? Jumpunia bieg, jumpunia bieg. Czekajcie, oko mi swędzi. Ała, ała. Umieram. Na oko. Twardy. No, sayonara bitches. Ja się tu zabiję, a nie. Wow. No tu się już na 100% wiem. Stąd skaczę, to już mam pewną śmierć. <clears throat> Raz, dwa. Skaku, raz. Czekajcie, bo ono nas wyjumpinguje z boku. Tak, nie, nie wiem. Jakoś tak. To się zawsze przyda, bo to są po 15 sztuk sztuk bryłki, miałem, sztuk złota miałem powiedzieć, a po sztuk bryłki są. Okej, no to by było raczej chyba nawet na tyle.
Raczej chyba nawet na tyle. Także... O Boże, jeszcze do obozu kawałek, więc nie, jeszcze na tyle nie. <clears throat> Ten odcinek jest sponsorowany w ramach Fight Playing Games. Ale tak na serio, <clears throat> nie jestem sponsorowany przez nikogo, nie mam jeszcze partnera. I no coś zapowiada, że długo nie będę miał. Za mało widzów.
Ludzie zawsze gadają.
Nie, ale ja tak serio nie robię tego dla kasy, bo nie mam partnera, więc nie mogę sobie zrobić dla kasy. No więc...
Hej, ty!
Idź Iwan, idź Iwan, bo cię znokautuję technicznie. Zrobimy sobie to kiedy indziej, w następnym odcinku.
To nie.
Także trzymajcie się, lewa w górę. To było odcinek Fight Playing Games. Emo.